Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy, widzowie! Dzisiaj jest tutaj tsunami na kanale i my musimy się przed nim uratować. A jak się uratować? Najlepiej w ten sposób, aby być samym właśnie takim tsunami. Jestem na takiej dużej mapie dużego miasta i są tutaj różne tsunami, czyli właśnie wielkie, wielkie takie fale, przed którymi ja muszę uciekać i zjeść jakby wszystko, co jest na mojej drodze. Dzięki temu ja zrobię się większa i wtedy oni nie będą mi zagrażać, tylko ja im. Dziś moim celem jest być największym tsunami, a wy, widzowie, musicie się przed tym obronić. Budujcie bazy, żeby się obronić. Ktoś mnie goni! Nie, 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 nie. Za mną była jedna wielka fala tsunami. Patrzcie, nazywa się Wolf. Ona jest gigantyczna. Nie mam z nią raczej szans, ale trzeba, słuchajcie, jeść wszystko, co na naszej drodze, żeby być właśnie większym. No i chyba nie będę się skupiać na takich małych rzeczach, skoro mogę już nieco większe zjeść. One mi dadzą więcej, więc tak to właśnie będę robić. O, tego kogoś powinnam zjeść! Chodź tu, nie uciekaj mi. Dobra, ten ktoś sobie stoi w miejscu. Zjedzony! I patrzcie, dzięki temu jak się powiększyłam. Gonimy teraz tą osobę. O, sprint jest, sprint jest. <laughs> Szybciej! Zjadła mi teraz ten ktoś mnie tutaj, słuchajcie, za, za, załatwił, załatwił mnie, dokładnie. Więc wchodzimy tu. Play, no i znowu, słuchajcie, o dobra, jestem już nieco większa, a myślałam, że będę taką malutką falunią, a jednak już jestem trochę większa. Dobrze, że uciekłam, słuchajcie, bo tutaj ktoś był przede mną. Nie, goni mnie! Szybko, szybko, roślinki, roślinki muszę zjeść. I widzicie takie um, cyferki zielone na tych y, rzeczach? To to oznacza, że to mogę zjeść. Jeśli coś jest czerwone, to tego nie będę mogła zjeść. I ta wielka fala już chciała mnie zjeść. Mniejsza tak samo. Ale ominęłam i jem zaraz tutaj rzeczy na swojej drodze. Zrobię się większa. Drzewa już mogę zjeść, więc na tym się wolę skupić, bo szybciej zrobię się większa. Zaraz, jak tam za mną? O, cześć, malutka falunio. To na bank był jakiś widz, słuchajcie. Dobra, dobra, lecimy, lecimy dalej. O nie, tam ktoś przede mną jest z pięćset mocą, wysokością pięćset, więc nie mam szans z nim, nawet tam nie podjeżdżam, słuchajcie. Zbieramy sobie te małe rzeczy, no i teraz sobie te takie krzaczki pozbieramy. O, myślę, że o, samochody to ja na luzie powinnam zjeść jakoś tam. O, dobra, dobra, jeszcze tą małą falę, dobra, to to mi coś dało, okej, ale właśnie. I znowu ta jedna gigantyczna fala, słuchajcie, mnie złapała. Ciekawa jestem, czy są tutaj y, fani. No to może być e, fan czy tam fanka, ale na razie tutaj nic takiego nie widzę. Słuchajcie, ciekawe, ciekawe, jak spędzacie niedzielę. E, chyba się nie spodziewaliście mnie dziś w takiej giereczce.
Ale ja, słuchajcie, jeszcze sobie dzisiaj tak odpoczywam po wczorajszej jeździe i w sumie przedwczorajszej, bo byłam na spotkaniu z wami w Starachowicach i słuchajcie, no dzisiaj myślę, że tak tematycznie nawet wrzucę na Instagrama relację z tego spotkania, gdzie śpiewaliście tsunami. Tak jest, do mikrofonu, bo was nagrywałam. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, filmik o tsunami i będzie też filmik na Instagramie o tsunami. Dlatego zapraszam serdecznie. Widzowie, jak macie Insta, a mnie jeszcze nie followujecie, to koniecznie musicie nadrobić sprinta. Co tam, musimy tego kogoś tutaj złapać. Dobra, jest, coś jest, okej. Uciekamy, słuchajcie, uciekamy od tej wielkiej fali. Ciekawe, czy to zjem. Nie, nie mogę tego zjeść, niestety. Dobra, ja bym chciała, słuchajcie, być największą falą w ogóle w tej grze. Ale ten ktoś musiałby stąd wyjść, żebym miała szansę na to. No i goni mnie, sprint mi się skończył. Dobra, ładujemy z powrotem sprint. Okej, okej. Tu jest jakaś w ogóle strefa V I P. To ja tam nie mam wstępu, a on chyba ma. Dobra, odpalamy sprinta, żeby uciec. Okej, gdzie on jest? Muszę tych złapać. To wtedy mi da więcej tego wszystkiego. Dobra, tam jest ktoś już ponad tysiąc ma, więc na razie z nim nie mam szans. Tam, zobaczcie, na wodzie sobie pływa. No nieźle, ale ja już też mam tysiąc. Tylko że no właśnie, gadam, nie skupiajcie się na tych małych rzeczach, bo szkoda czasu, a sama je jem właśnie. No nie, te statki to jeszcze nie dla mnie, więc tutaj nawet nie płynę, nie mam z tym szans najmniejszych. Dobra, weźmy ten budynek, nie da rady, ale jak zjem tą falę i zjem tą falę i zjem tą falę, to o jeszcze tą by dobrze było złapać. Cześć, fanka, oj tą malutką, to teraz powinnam ten fa- yy, zamek, jaki zamek, budynek zjeść. Cześć, falunio mała. Patrzcie, jak wciągam w ogóle te budynki już. Ekstra. O nie, idzie fala taka, z którą nie mam szans i ta wielka mnie goni. Dobra, zjadłam tą małą, ale co mi z tego? Nie, zaraz będzie po mnie. On chce mnie złapać. Sprinta, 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 sprinta. Najlepiej byłoby się nadziać jakąś, na jakąś inną falę i ją zjeść, tak jak w tym przypadku, ale w ogóle odwrócić jego uwagę i niech się skupi na innych falach. O dobra, tutaj te dwie małe wciągnę, tą wciągnę, dobra. Ej, wydaje mi się, że jestem na drugim miejscu. Tak jest, patrzcie, mam siedem i pół tysiąca, tutaj z prawej strony jest ranking, a ktoś przede mną ma milion. No to wiadomo, że ja nie mam podjazdu do niego, ale słuchajcie, staramy się, a co tam? Dobra, nie drzewa, Belka, nie drzewa. Budynki, budynki, budynki i uważamy ciągle na tą największą falę. Ej, słuchajcie, takiej, takiego rozmiaru to ja jeszcze nie miałam w tej grze. Epicko. Ło, ale wielki budynek się tu pojawił. Te wciągam na luzie. Tą falę też sobie wciągnę na luzie. Przykro mi bardzo, nie pożyłeś za długo. Okej, ten budynek też. Powinnam już te statki sobie zjeść na luzie. Spróbujmy to zrobić. Dobra, ej, niemożliwe, że tego statku nie mogę. Skoro większy budynek już jadłam, a tego statku nie mogę? Ciekawa jestem. A to?
Ej, to na luzie. Dobra, jemy. Ile mamy? Prawie dwadzieścia tysięcy. Mega, mega dużo, nice. O, i to już też wciągamy sobie. A przecież tak niedawno się nie dało. Dobra, ej, zobaczcie, jestem pierwsza! Jestem pierwsza na serwerze, patrzcie, nie ma tej osoby. Czy ona już zrezygnowała z gry? Nie wierzę, jestem pierwsza na serwerze. A, bo tu jest V I P, to ja tutaj nie wejdę. No i pięknie, tą falę sobie zjem, tylko muszę sobie sprinta tutaj załączyć. O, to fanka była, tak mi przykro. No tego wielkiego budynku to ja na razie jeszcze nie zjem, ale spoko widzowie, nie wierzyłam, że będę dzisiaj pierwsza, ale jak właśnie ta pierwsza osoba wyszła z rankingu, no to słuchajcie, teraz jestem ja pierwsza. No i to mi się, słuchajcie, podoba. To są w ogóle jakieś daily takie nagrody, dobra. O, wow, patrzcie, co ja wciągam. Przecież ja zaraz zjem całe miasto. Widzicie to? Ja już jem te takie średnie wieżowce. Poczekajcie, patrzcie na to. A ten zjem? Niemożliwe, nie wierzę w to. Obstawiajcie. Nie, go jeszcze nie zjem, za duży jest. Dobra, zjem sobie te budynki, ale jakbym zjadła tą falę, to będę potężna. Zjedzmy ją. Szybko. Oż ty. Dajcie sprinta, dajcie sprinta i zjadłam. Dobra, troszeczkę urosłam, ale potrzebuję więcej. Ja myślę, że już widzowie mnie tutaj nie dościgną. Mówię wam, musiałabym po prostu zrezygnować z gry. A tak, jestem pierwsza. To mi się podoba. Zjem sobie teraz jeszcze te budyneczki, ale wydaje mi się, że ten powinnam już zjeść. No, cudownie, to mi się podoba. O, tutaj ktoś się nadział na mnie. Cześć widzowie. Ale zaraz, to powinnam już zjeść. sto tysięcy zaraz będę miała siły. No i teraz wszystkie stateczki i tak dalej, wszystko co jest na wodzie jest moje! Juhu! Ale wolę jednak się i tak skupić na mieście, bo tutaj są większe budynki, więc szybciej się powiększę. Jak tam? No normalnie nikt do mnie się nie zbliża swoim wynikiem. Mówię wam. Dobra, zjemy sobie jeszcze to. Okej, pięknie. Tutaj w ogóle jakieś różne rzeczy za robuxy można sobie kupować. Time rewards. Okej, słuchajcie, kupujcie, odblokujcie sobie te rzeczy. To jest za czas grania właśnie w tą grę. Nice. Size razy dwa w ogóle sobie można kupić. Jakąś też obronę. To jest spoko. Obrona się przyda, jak na przykład ktoś was ciągle duży atakuje. No to warto jest kupić taką obronę. Zjadłam już ten wielki budynek. Ej, pięknie, pięknie, pięknie. Ja się jeszcze skupię na tych budyneczkach i zaraz ich tutaj wszystkich załatwię, mówię wam. No i pięknie. Teraz ten budynek zjadłam, gdzie wcześniej go nie mogłam zjeść. O, Joliszka padła. Jak mi przykro, jak mi przykro.
Ale jestem największą falą tsunami w tym odcinku. Jestem na pierwszym miejscu i długo wcale na to nie czekałam, więc mega mi się podoba ta giereczka. Słuchajcie, wszystko już pożeram na swojej drodze. Nie ma na mnie mocnych. Nikt nie ma ze mną tutaj dzisiaj szans. A jak wyjdę, no to kolejna osoba będzie już na pierwszym miejscu. Słuchajcie, no cóż, nie macie szans. Ja mogę tutaj zrobić wszystko, wszystkich zjeść, zjeść całe miasto, zjeść wszystko, co też jest na wodzie. Osiągnęłam to, co chciałam. Mega, bardzo mi się podoba. Dajcie znać, czy graliście w tą giereczkę i które miejsce udało wam się zdobyć, a jeśli pierwsze, to ile mieliście tego, bo ja, zobaczcie, mam prawie pół miliona. I pamiętajcie ciągle o tym, bo tutaj się zdobywa kasę, diamenty. Wow, dwie godziny ponad jak się pogra, to dostanie się niuka, a tutaj prawie godzinkę i będzie, słuchajcie, ochrona. To to jest spoko rzecz, ale ja tyle nie zamierzam grać, bo słuchajcie, myślę, że już to będzie na tyle w dzisiejszym odcineczku. No jestem najlepsza, więc lepiej, widzowie, nie może być. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapeczki do góry, subujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Oraz zapraszam was na bellastaj kropka p l. A ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro, prawdopodobnie w Brookhaven. Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy. He. Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu znów uciekamy przed tsunami. I wszyscy, którzy to napiszą, dostaną ode mnie serduszko. Pa, pa!